Drogi pamiętniczku, robimy kolejne podsumowanko. Dwa dni temu nagrywałem filmik i widzę, że dobrze się ogląda filmiki sprzed kilku dni, bo mogę sobie zobaczyć, co myślałem, a co powinienem myśleć. Dwa dni temu mieliśmy już zaznaczony punkt B formacji harmonicznej. Cena leciała do góry i zastanawiałem się, czy to jest motylek spadkowy. Czy to robi się właśnie motylek spadkowy, ten czerwony, ta literka M. I oczywiście tak, robi się dobrze, czułem, dobre miałem przeczucie, że robi się następny motylek, tak jak tutaj, kończy się literka W, robi się literka M, bo to leci po kolei. Więc tak, tutaj oczywiście popełniłem błąd. Zdałem sobie sprawę, że popełniłem drugi raz ten sam błąd. Zamiast rozgrywać shorta zgodnie z, z planem, tak jak sobie zaplanowałem, zszedłem sobie na mniejszy interwał, zobaczyłem gdzieś tutaj mniejszego motylka i wymyśliłem sobie, że zanim zagram shorta, to jeszcze sobie zagram na wzrosty, gdzieś tam cena pójdzie do góry i potem sobie zashortuję. Wywaliło mi stop lossa i poszło tam, gdzie chciałem. Zdałem sobie sprawę, że już drugi raz popełniłem ten sam błąd w tym samym miejscu. Wcześniej to zrobiłem gdzieś tutaj, a dzisiaj, wczoraj zrobiłem to tutaj. I to jest to, co rynek próbuje mi wbić do głowy i nauczyć mnie od dłuższego czasu. Za każdym razem, kiedy schodzę na mały interwał, to potem tego żałuję. Zamiast ograniczyć liczbę transakcji i trzymać się tego dużego interwału, to mój małpi łeb musi sobie zejść niżej, coś wymyśleć i sam sobie zaszkodzić. Zupełnie niepotrzebnie, bo wystarczy trzymać się planu i to wszystko. Wystarczyło tutaj odpalić shorta, rozegrać tą nogę, zidentyfikować punkt B, który mógł być tutaj lub tutaj. No przyznaję, koniec roku był trudny. Później rozegrać falę C D. Skąd miałbym wiedzieć, gdzie jest wejście? Patrząc na poprzedni dołek. Potem zidentyfikować punkt B. Jest już zidentyfikowany. Zastanawiałem się dwa dni temu, czy to jest punkt B. I byłem prawie pewien, że tak. A skoro jest punkt B, cena zawraca i od oporu, od sufitu rozegrać shorta. To jest naprawdę takie proste. Z punktu, z punktu widzenia analizy wstecznej, zawsze skutecznej, to jest naprawdę takie proste. Wystarczy ograniczyć się tylko do tych ruchów i grać tylko to na H cztery.
To mój dopaminowy małpi łeb ciągle schodzi na małe interwały, bo jest uzależniony od klikania i wymyśla sobie jakieś małe transakcje. Nie wiadomo po co. Tak jak tutaj. O, co to było? Nie wiem. Po co to było? Czy po co to było? Po co to było w ogóle? Po co było to grać? Lepiej było po prostu trzymać się planu. Plan jest naprawdę mega, mega prosty. Formacje harmoniczne idą jeden, jedna za drugą. Więc tak, popatrzyłem sobie na Twitterka i zobaczyłem, jak inni rozgrywają S and P i inni podpowiedzieli mi, że ważne są poziomy. Ten poziom tutaj, o ten, jest oczywisty, tak? Bo mieliśmy wcześniej dwa razy opór wyznaczony, więc mogę ustawić zlecenie oczekujące dokładnie przy tym oporze. Skoro już raz cena do niego podbiła, yy, czekaj, tutaj i zrobiła punkt B, no to było wiadomo, że teraz zrobi punkt C. Więc można było po prostu rozegrać zleceniem oczekującym shorta właśnie stąd. Tak samo, jeżeli już mój, rys-, mój motylek się wyrysuje, to powinienem ustawić zlecenie oczekujące bądź rozgrywać longa stąd. Od poprzedniego dołka, od poprzedniego ważnego wsparcia. Strefa popytowa i strefa podażowa. Stąd powinienem grać bądź czekać, aż cena zrobi punkt B, spadnie i grać na wrotkę. Nie schodzić na małe interwały, nie skubać, nie robić nie wiadomo czego. Tylko rozegrać to na H cztery. Przeglądamy wykres akurat na H jeden, ale, ale, ale wiesz, o co mi chodzi. Chodzi mi o duży interwał. Nie schodzić na jakieś M piętnaście i nie cudować tam. Mow-, mówiąc o poziomach. Te poziomy w środku, o, czy tu jest punkt B, czy tu, czy to jest tak, czy to tak powinienem mierzyć, czy to tak powinienem mierzyć, to jest bardzo subiektywne. Tak samo patrząc na te poprzednie. Jest to bardzo subiektywne, gdzie się tutaj odbije w środku, gdzie to będzie jakiś poziom, czy to będzie ten poziom, czy to będzie taki poziom, nie wiadomo. Ale można się oczywiście podeprzeć poziomami FIBO, o których też zbyt często zapominam. A kiedy zmierzymy sobie, kiedy wrzucimy FIBO na formację harmoniczną, tą poprzednią wzrostową, do punktu A czy do punktu D, to wychodzi nam, że następna formacja, punkt B odbił się idealnie przy złotej liczbie zero sześć osiemnaście. Tutaj widać, że punkt B Odbił się przy złotej liczbie zero sześć osiemnaście. Więc z Fibo i z, i z tymi poziomami najniższymi, najwyższymi jest to bardzo proste. Moment, kiedy oduczę się skubania tych małych świeczek na małych interwałach i naprawdę będę się trzymał tego, co powinienem od początku, to będzie moment, kiedy zacznę zarabiać. Dlaczego też nie rozegrałem tutaj tego shorta? Widzę, że to jest kwestia nie strategii, ale psychiki. Gdybym bardziej wierzył w moją strategię, no to byłoby oczywiste, że tutaj już robi się motylek spadkowy, bo było to widać od początku. Było to widać i widziałem to robiąc, nagrywając poprzedni odcinek. Mieliśmy już punkt B. Wierząc w ten setup, rozgrywałbym go już od góry. A ja nie wierzyłem w niego, to znaczy nie do końca. Brakuje mi trochę pewności siebie, jeśli chodzi, nie wiem czy o mnie, czy o moją strategię, bo z, z biegiem czasu wychodzi, że naprawdę wystarczy zaufać tej strategii i otworzyć pozycję. Nawet dokładne, precyzyjne wejście już się nie liczy. I nawet stop loss nie ma aż takiego znaczenia. Znaczenie ma tylko to, czy ufam swojej strategii, czy nie. Widzę, że moje kiepskie wejścia mają po prostu podłoże psychologiczne. Ok, tyle chciałem omówić. Popełniłem dwa razy ten sam błąd. Podsumowując, popełniłem dwa razy ten sam błąd, skupiąc małe interwały, grając pod prąd, zamiast po prostu rozgrywać swoją strategię. Nie wyznaczyłem poziomów, które już są wyznaczone. Teraz będę ich pilnował. I zapomniałem użyć Fibo, przez co uciekł mi oczywisty punkt B. Uciekł, nie uciekł, bo ja widziałem, że coś tutaj się robi i, i zagrałem tego longa. To jest long zyskowny. Zamknąłem go z zyskiem. Ale można go było zostawić, przytrzymać, aż dojedzie do samej góry. Także no, niby profit jest, ale samo to, że brakuje tutaj Fibo, Fibo byłoby dodatkowym potwierdzeniem. Złota liczba idealnie w punkcie B to bardzo mocny poziom. Dobra, nagadałem się, ale widzę, że to jest ważne, bo potem jak sobie oglądam poprzednie filmiki i słucham tych moich farmazonów, to, to naprawdę pomaga. Jak myślałem, a jak powinienem myśleć, to jest taki, taki backtesting, nie? Tylko że na, na YouTubie. Zapraszam do grupy na Telegramie, link jest w, opis, w opisie filmu. Pozdrawiam, cześć.